Oto 10 najlepszych gier na konsolę Xbox Series S i X. Jeżeli posiadacie tę konsolę, to koniecznie musicie zagrać we wszystkie te gry, bo to wręcz fenomenalne produkcje. Dodatkowo we wszystkie te gry możecie zagrać za darmo, jeżeli posiadacie abonament Xbox Game Pass. A wy w komentarzu napiszcie mi 3 tytuły gier na Xboxa, w które powinien zagrać każdy. Lecimy! Gears 5, bo to genialna trzecioosobowa strzelanka ze świetną historią i charyzmatycznym bohaterem. Forza Horizon 5, bo to najlepsze zręcznościowe wyścigi, a do tego z ogromną ilością tras i fur. Halo The Master Chief Collection, bo ta wielowątkowa i pełna emocji fabuła mocno wciąga. Age of Empires 4 Anniversary Edition, bo to fenomenalna strategia, w którą wygodnie gra się nawet na padzie. Starfield, bo to niezwykła przygoda w klimacie science fiction z otwartym światem. Sea of Thieves, bo to pirackie sieciowe zmagania z mnóstwem zawartości. Senua's Saga Hellblade 2, bo to interaktywne doświadczenie, które chłonie się wszystkimi zmysłami. Ori and the Will of the Wisps, bo to najlepsza klimatyczna baśniowa platformówka. Indiana Jones i Wielki Krąg, bo to ekscytująca filmowa przygoda pełna zagadek. It Takes Two, bo to najlepsza gra do współpracy w dwie osoby, siedząc na jednej kanapie.